Cześć, siemandero drapieżniki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z mojej hodowli. Ten odcinek miał pojawić się dużo wcześniej, ale nie było prądu i nie miałem <laughs> zwyczajnie jak tego szybciej posklejać i wrzucić. W każdym razie dzisiaj odcinek, w którym będziemy sobie na początku aranżować sporą kostkę dla jednej z moich podrośniętych już samiczek, Psalmopoeus pulcher, czyli panamskiej blondynki. Bardzo fajne nadrzewne ptaszniki. No i tutaj e, pajączkowi się wyrosło, więc trzeba zapewnić jej troszkę więcej przestrzeni do życia. Zaraz później będziemy otwierać sobie, moi drodzy, e, taką zarąbiście dużą pakę z ptasznikami, które przywiozłem sobie od Am Amazonia z Łodzi ostatnio. Także też zobaczycie, co się w tej paczce kryje, ale naprawdę fajne zakupy i mega fajne wspomnienie dla mnie. No i oprócz tego, słuchajcie, na koniec konkurs, który Wam ostatnio obiecałem. Miejmy nadzieję, że tym razem komuś uda się wygrać, bo wuja Szymon postanowił jeszcze dorzucić jakiegoś ptasznika od siebie do nagrody. No i co? Zapraszam na odcinek. Tutaj już nawet widać zarys pajączka, właśnie podrostek Psalmopoeus pulcher, panamskiej blondynki. A tutaj zaraz w drugim planie mamy terrarium, które sam sobie kleiłem z zamykaniem typu gilotynka. Oczywiście jest tutaj też wentylacja. Poza kadrem nasypałem sobie jeszcze tutaj podłoże kokosowe, żeby już niepotrzebnie też nie wydłużać tego odcinka. W takim razie najpierw aranżujemy tą kostkę, no i przekładamy tą ładną panią do nowego domu. O, teraz świetnie widać różnicę w rozmiarach tych pojemników. No naprawdę będzie tutaj miała dużo więcej miejsca do życia. Jak widzicie, tutaj w kostce podłoże już sobie zwilżyłem. Całkiem fajny początek. Mamy podłoże, mamy wilgoć, więc teraz bierzemy sobie kolejną rzecz, czyli kryjówkę dla ptasznika. Damy sobie tutaj taki wysoki kawał dębu korkowego, bo Psalmopoeus pulcher są to ptaszniki nadrzewne. Dobra, no całkiem spoko. Co dalej? Chciałbym sobie też tutaj spróbować posadzić jedną żywą roślinkę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Akurat mam jedną szczepkę trzykrotki, która, która mi się fajnie ukorzeniła.
O, jest już naprawdę dość wyrośnięta. Akurat tak się składa, że mam tutaj takie całkiem fajne kamyczki, tylko nie chcę tutaj tej trzykrotki uszkodzić, więc mam nadzieję, że... Dobra, chyba się udało. Jako dodatek do podłoża jeszcze dorzucimy sobie tutaj troszeczkę wermikulitu. Troszkę sobie to przemieszamy. Nie mam mchu, tak to dałbym mech, ale to też fajnie trzyma wilgoć. Wiecie co, jest mi jeszcze troszeczkę mało, więc dam sobie jeszcze tutaj może jeszcze jedną sztuczną roślinkę. Spróbuję sobie ją tutaj upchać. Czekajcie, docisnę sobie. Spoko. No i teraz jeszcze coś z detalingu do dekoracji. Mam tutaj takie fajne łupinki w sumie, więc może jedną z nich sobie tutaj też wpakuję, taką już zdecydowanie największą. No, naprawdę zajmuje sporo. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, z czego jest ta łupina, więc się nie wypowiadam. Jak ktoś wie, to dajcie znać w komentarzach, bo szczerze to sam jestem ciekaw. No, trzeba powiedzieć, że nie wyszło to najgorzej. Szkoda, że nie mam jakiegoś materiału, z którego mógłbym zrobić tutaj ściankę na tło. No ale mówi się trudno. Ważne, żeby pająk miał tutaj miejsce do życia, do prawidłowego rozwoju. No i wydaje mi się, że fajnie będzie się go obserwować w takiej kostce, którą zaraz po przeprowadzce zostawiam sobie jeszcze na biurku na czterdzieści osiem godzin, żeby sobie też pooglądać, jak ten pająk będzie sobie w nowym otoczeniu radzić. Dobra, skoro kostkę mamy skończoną, to teraz czas na odławianie samiczki Psalmopoeus pulcher i przełożenie jej tutaj. No dobra, Psalmopoeus pulcher jest to właściwie pająk, który nie posiada silnego jadu, natomiast są świetnymi akrobatami. Cały rodzaj Psalmopoeus naprawdę świetnie skacze. Są to dość szybkie nadrzewne ptaszniki, więc w razie czego tutaj pojemniczek asekuracyjny, taki malutki boksik. No i zobaczymy, jak to pójdzie. W takim razie bierzemy sobie tubę z pajączkiem, otwieramy ją sobie i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Tubę mam już otwartą. Zobaczcie, jest tutaj naprawdę w opór, w opór pajęczyny. Mam już tutaj też pod ręką przygotowany pojemniczek asekuracyjny, bo rodzaj Psalmopoeus to są naprawdę, naprawdę świetni akrobaci. I tutaj już widzę piękną panią.
Spróbuję wam pokazać. O, widzicie? Siedzi sobie laska. Świetnie widać odwłok i tylne odnóża. No dobra, zobaczmy. Miejmy nadzieję, że to pójdzie szybko i sprawnie. Mam tutaj ogólnie pojemniczek asekuracyjny na samym szczycie tuby przygotowany. Zobaczymy, jak ta pani się tu zachowa. Ogólnie one nie są mocno jadowite, rzecz bardziej w tym, <clears throat> że są właśnie świetnymi akrobatami. Ale tutaj... Ło! Ale się zdenerwowałam. Słuchajcie, zobaczcie tylko na nią. Ale się wkurzyłam. Ty młoda, mówisz, że temperamentna jesteś? Obczajcie tylko, jak ona sobie już na mnie ostrzy pazury jadowe. Co się, co się złościsz na mnie? Nowy dom ci robię. O, no szczerze, teraz to trochę się zląkłem. Trochę zbroja pełna. Ale na mnie sobie pazury jadowe ostrzy. O ty niedobruchu. No zdecydowanie nie jest zachwycona tym, że ja chcę ją tutaj odławiać, ale zobaczcie, jaka ładna panamska blondyna mi się uchowała. Naprawdę, jeżeli chodzi wizualnie, to bardzo mi się podoba. Tylko teraz przydałby się jakiś okrągły pojemniczek, żeby sobie tą panią złapać, bo ja mam tutaj pojemnik asekuracyjny, tylko że niestety jest on kwadratowy. I teraz to jest moment, kiedy za moczboxa normalnie w pobliżu wiele bym dał, nie? Nie, no dobra, moczboxa to ja nie mam, więc trzeba inaczej. Muszę najpierw po prostu zabrać ten korek. Kurde, z nadzieją, że ona mi się tutaj nie odpali, bo ona temperamentna baba jest, jak widzieliśmy już. Naprawdę mocno to trzyma. Muszę przyznać, że mocna siatka. Dobra, mam to. No na pewno nie jest zachwycona, że jej tutaj wparowałem i rozwalam jej chałupę. Ale dobra, teraz powinno pójść znacznie lepiej i sprawniej, bo teraz nie muszę jej odławiać, tylko po prostu spróbuję ją nakłonić, żeby przeszła sobie do nowego terrarium. No dobra, w takim razie teraz najbardziej stresująca część. Bierzemy sobie wkurzoną pajęczycę, która już jest praktycznie gotowa do startu. Miejmy nadzieję, że nie skoczy mi na mordę i mnie nie zeżre. Ale na razie... O nie, o nie, o nie. O nie. Ona się zaraz odpali. Ona się zaraz odpali. Ja to już czuję, że ona nie będzie chciała współpracować. O nie. Dobra. Oh shit. Dobra.
Poznajemy się. Holy shit. Szczerze, nie bardzo czuję, że, że, że jestem tutaj panem sytuacji. Zobaczmy. Jest, udało się. Wow, ale mi się zrobiło gorąco na momencie, słuchajcie. Uff, udało się, szczerze mówiąc, przez chwilę spanikowałem, bo mało nie wbiegła mi pod koszulkę. Także widząc przed chwilą, jak szczerzyła na mnie pazury jadowe, to trochę wydygany byłem, ale udało się, słuchajcie, mimo drobnych problemów, całe szczęście obyło się bez większych awarii, więc teraz bardzo fajnie, że postanowiła nam się tak na koniec przeprowadzki jeszcze pokazać. Zamykamy sobie gilotynkę, a nasza panienka już zaczyna zwiedzać sobie swoje nowe apartamenty. Także naprawdę zajebiście, że udało się to ogarnąć w miarę szybko i sprawnie.
No dobra, to skoro samiczkę Psalmopoeus pulcher, panamską blondynkę, mamy już przełożoną do nowego, większego, fajniejszego domku, to dajemy jej spokój, niech się aklimatyzuje w nowym otoczeniu, a my tymczasem zabieramy się za unboxing paczki z nowymi ptasznikami, które przywiozłem sobie z Łodzi od Am Amazonia.
No dobra, mamy tutaj naprawdę sporą pakę. Do pomocy taka kosa, jest ciach bajera. Ło. Fajnie, ostre, lubię. Dobra. Pyk, pyk. I zobaczmy. Patrzcie na to. No jest tego naprawdę w cholerę. No ogółem oprócz mojego zamówienia jest tutaj też kilka gratisów, co zresztą świetnie widać. No i mamy tutaj przede wszystkim mini hurt Acanthoscuria geniculata. Zobaczcie, widzicie bąbelka na środku pojemnika. E, moje zamówienie brzmiało pięćdziesiąt sztuk, więc za chwilkę sobie zobaczymy, czy wszystko się zgadza. No i jeszcze jako pamiątkę dostałem taką fajną e, tubę korkową. Zobaczcie, nawet jest tutaj jakiś, jakiś śladowy mech. Fajna sprawa. No i mamy też taki zarąbisty kubek ze skorpionem. Także naprawdę bardzo dziękuję. Pierwsze piętnaście sztuk mamy już na biurku. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści pięć. Mamy czterdzieści sztuk.
pięćdziesiąt sztuk, pięćdziesiąt dwa, no i pięćdziesiąt pięć. Wow, zajebiście, czyli wychodzi, że dostałem aż pięć ptaszników gratis. Ale jeżeli chodzi o gratisy, to nie jest koniec, bo mam jeszcze tutaj samca Neoholothele incei odmiany Classic. Bardzo dobrze, bo ostatnio niestety samica y, wyliniała mi i nie dość, że porzuciła kokon, to zaraz po wylince jeszcze mi go zeżarła, więc bardzo dobrze. Tutaj mam nówkę funkiel chłopa, także będę niedługo próbować go dopuszczać. Na koniec, kiedy jeszcze wychodziłem, dostałem jeszcze taką naprawdę zarąbistą tubę z dębu korkowego. Zdecydowanie mi się przyda. I na koniec, no słuchajcie, z takiego kubka na pewno kawka będzie smakować zajebiście. Wydaje mi się, że dla terrarysty zajebisty gadżet również. Także bardzo szanuję i serdecznie pozdrawiam. No jestem mega zadowolony z tych zakupów. W takim razie przechodzimy teraz do ostatniej części odcinka, czyli konkursu, który wcześniej Wam obiecałem. Ok, więc zgodnie z wcześniejszymi obietnicami ogłaszam kolejny konkurs. I teraz co trzeba zrobić, żeby wziąć udział i jakie są zasady? Już Wam tłumaczę. No to tak. Po pierwsze zostawiamy subskrypcję na kanale. Jeżeli już subskrybujesz, wtedy dzięki wielkie mistrzu, równiacha gościu z Ciebie i zwyczajnie pomijasz ten punkt. Po drugie, udostępniamy ten film minimum dwójce swoich znajomych. Po trzecie, piszemy tutaj w komentarzach pod tym odcinkiem na YouTube, biorę udział w konkursie. Po czwarte, w tym samym komentarzu odpowiadamy na pytanie konkursowe, które tym razem brzmi tak. Które z moich zwierząt spośród całej hodowli najczęściej mi ucieka? Po piąte, czas trwania tego konkursu to równe pięć dni od momentu dodania tego nagrania, także macie naprawdę sporo czasu do namysłu, nie spieszcie się. No i oczywiście po szóste będzie też nagroda. Tak jak mówiłem na początku odcinka, e, poprzedniego konkursu nikt nie wygrał, a więc teraz dorzucimy co nieco do puli. Także za chwilkę pokażę Wam, co będzie nagrodą dla zwycięzcy. Tak dla przypomnienia, tak wyglądała nagroda, która była do zgarnięcia w poprzednim konkursie i w którym niestety nie udało się wyłonić zwycięzcy, dlatego że no naprawdę od, od zwycięstwa dwie osoby dzieliło naprawdę, naprawdę no picny włos, ale no nie mogłem, nie mogłem tego uznać. No więc mamy tutaj, tak dla przypomnienia, e, mamy Pterinopelme sazimai, E, ptasznika kędzierzawego, też młodą Acanthoscuria geniculatka. E, tutaj Nhandu chromatusa, który już wyliniał e, około czterech dni temu tak naprawdę i e, osoba, która go zgarnie, będzie miała już naprawdę fajnego podrostka. No i tutaj Tlitocatl vagans, naprawdę zarąbiście, więc fajny naprawdę zestaw dla osób, które dopiero gdzieś tam chcą zacząć swoją przygodę z pająkami. Ale tutaj, tak jak mówiłem, postanowiłem do tej puli dorzucić coś od siebie. Słowo się rzekło, więc jeszcze od siebie do tej puli naprawdę fajnej nagrody w postaci zestawu dla początkujących. No są to dość młode ptaszniki, więc postanowiłem, że dorzucę jeszcze jakieś naprawdę większe ptaszniki, które już widać. Tutaj mamy Tlitocatl vagans kolejnego, już w stadium L pięć. Zobaczcie. Oj, gdzieś tutaj uciekł sobie. Mamy. Już naprawdę widać sporego ptasznika. Tu i tak muszę szukać e, citesów na te dwa ptaszniki, więc spoko, dorzucamy. I obczajcie to, mistrze, już mamy sześć pajunów w konkursie do zgarnięcia z dostawą na wasz adres i to jeszcze na mój koszt, ale ja jeszcze tutaj jako wisienkę na torcie, na zachętę dla was postanowiłem, że dorzucę jeszcze jednego ze swoich podrostków i mamy tutaj Lasiodora parahybana w stadium L sześć i słuchajcie, jest to w stu procentach nieseksowany jeszcze pająk, więc no naprawdę siedem pająków do zgarnięcia w tym konkursie. Myślę, że zdecydowanie powinno zachęcić sporo osób do wzięcia w nim udziału. Zasady są naprawdę bardzo proste, a w wypadku gdyby padły dwie poprawne odpowiedzi, wtedy ta nagroda zostanie po prostu losowo podzielona na dwa i wysłana do dwóch osób. Jeżeli padnie więcej poprawnych odpowiedzi, wtedy zorganizujemy ponowny konkurs jako dogrywkę i wtedy będziemy myśleć, jak to rozstrzygnąć. W dzisiejszym odcinku ode mnie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyszedł zbyt długi, że Wam się spodobał. No i do zobaczenia za sześć dni na ogłoszeniu wyników konkursu. Życzę też powodzenia i zachęcam do wzięcia udziału. Siemandero mistrze, nara!
Spider chrum, spider chrum, robi tupu tup jak to spider chrum. Kto by sieć chciałby mieć, dobry żart, świnki wart. Oto właśnie łun to spider chrum.